Witam wszystkich. Dziś zaczynamy pracę przy czterdziestce. Zaraz biorę się za rozbieranie. Tutaj blachy wszystkie, zbiornik, kolumna są od razu do zdjęcia. I zobaczymy może coś więcej. Jak widać, blachy pozdejmowane. Problem z kierownicą, bo oczywiście nie chce zejść. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać. Ale tam na skrzyni jest Zetor, czyli to jest czterdziestka na pewno. Tutaj widać, przerobione jest na kolumna od sześćdziesiątki. No i przypomniałem się, że trzeba przecież zdjąć przód, bo będzie wspomaganie, więc trzeba założyć pompę, zmienić koło pasowe. To będzie zdejmowane później. No i co? No już tak to wygląda. Tutaj nie będziemy nic ruszać, tylko po prostu z tyłu błotniki, wspomaganie i sterowanie będzie. Do zobaczenia później. Trochę przestawiliśmy czterdziestkę i umyliśmy ile się dało. Tak sześćdziesiątka wygląda na tę chwilę. Zdjąłem przód, okazało się, że jest luz na y, luz tutaj w tym mocowaniu sworznia. Y, w sensie nie na belce, tylko we wsporniku. No i będzie nowy wspornik. I po rozmowie z klientem, klient zdecydował się, że robimy całkowicie sadownika. Z tyłu podnośnik trzeba będzie naprawić, bo źle podnosi, przełożyć koła i cały będzie malowany. Na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.